Jaka jest różnica między Twoim mózgiem a mózgiem żołnierza w samym sercu zbrojnej akcji? Nie ma żadnej. Tak naprawdę dzisiaj nasz mózg jest tak przeciążony, jak ten, który doświadcza stresu podczas nalotu, ostrzału bądź obrony swojego terytorium. Tak, dzisiaj nasz mózg jest porównywalny do mózgu żołnierza, co znaczy, że my nie mamy dzisiaj wychodzić z żadnych stref komfortu, bo rozwój dzieje się tam. My dzisiaj w ogóle musimy tę strefę sobie zbudować. My tak naprawdę dzisiaj musimy znaleźć narzędzia i sposoby do tego, żeby przeżyć w środowisku pełnym stresu, cyberstresu, cyberchorób i nowych zagrożeń. No i w związku z tym e, zapraszam Cię gorąco na nasz webinar, na którym neuropsychologia daje rozwiązania. Zapraszam Cię na webinar, który będzie mówił: Twój organizm daje Ci na to rozwiązania. Te rozwiązania to między innymi Twój nerw błędny, który będzie dawał Ci większe bądź zabierał to poczucie bezpieczeństwa. O tym wszystkim już na naszym najbliższym webinarze. No zapraszam. I jeśli jest coś, co robi od razu dobrze na głowę, to na pewno to zielone, bo jesteśmy z tym zielonym sprzężeni w dziewięćdziesięciu procentach pozytywnie. Więc szukaj dzisiaj zielonego, a ja zapraszam Cię na nasz webinar.